Hej wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w szóstym odcinku z podsumowania tygodnia, gdzie zbieramy sobie na Spiritthorn Helmet. No i dalej niestety nie mamy informacji na markecie, za ile tego Spiritthorn Helmeta moglibyśmy sobie zakupić. Nie ma go na markecie. Gdzieś tam kiedyś wyhaczyłem na Discordzie, czy gdzieś tam kogoś złapałem, że sprzedaje tutaj na W C, na advertisingu pisał. No i tam była gdzieś kwota dwieście osiemdziesiąt K K, no ale no póki nie ma tego na markecie, no to nie dajemy oficjalnie, jaka jest cena, no bo no, no bo w sumie nie, no bo nie ma na markecie, co nie, także no tak teoretycznie no do tych dwustu osiemdziesięciu musimy zebrać. No jakbyś tak głębiej zastanowić, no to popełniliśmy błąd i to ogromny, bo mogliśmy Spiritthorn Helmet już dawno mieć za kwotę dwieście dwadzieścia K K w momencie wtedy, kiedy zbieraliśmy na Spiritthorn, na, na Spiritthorn Armor, bo pamiętam, jak rozpoczynałem zbierać na Armora, no to właśnie gdzieś tam wtedy była ta cena właśnie dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści, więc może jednak popełniliśmy błąd, albo ja popełniłem błąd, że mogłem najpierw tego helmeta złapać, kupić, a tego armora mogłem dopiero jakby teraz zebrać, no ale no trudno, życie trzeba zbierać dalej, także no na dzień dzisiejszy mamy kwotę tutaj sto, sto szesnaście K K, no i potrzebujemy jeszcze ponad sto K K, żeby tutaj sobie to zakupić ten Spiritthorn Helmet. W dalszym ciągu nie sprzedaliśmy potrawek z sierpniowego eventu. Tutaj dalej jeszcze za to się nie braliśmy. I tutaj taka informacja dwudziestego pierwszego października, jak sobie to przeliczyłem, to gdybym sprzedał te potrawki, no to była to kwota dwieście jeden K K, dziewięćdziesiąt sześć tysięcy czterysta sześćdziesiąt jeden golda, a na dzień dzisiejszy, na dwudziestego dziewiątego jest już to kwota dwieście dwadzieścia K K, dziewięćset tysięcy czterysta sześćdziesiąt trzy golda, więc jest to więcej o prawie dwadzieścia K K. Więc póki co na razie czekam, zobaczymy, co się stanie za tydzień, no i zobaczymy, jak to będzie. Także no na razie tutaj na dzień dzisiejszy jest to kwota dwieście dwadzieścia, a tutaj miałem zapisane, że na trzydziestego sierpnia była to kwota dwieście osiemnaście, więc jest, jest to już więcej na ten moment. Ale no zobaczymy, jak to będzie. Tutaj wynikło tylko z tego, że jedna z potrawek jest ogromnie droga, jest dość na czerwono. No i nie wiadomo, czy to się w ogóle sprzeda, bo to jest chyba trochę za dużo. No. W każdym bądź razie ta cena jest na czerwono. Zobaczymy, co się stanie za tydzień, czy, czy to się w ogóle może komuś sprzedać, czy jednak ta cena spadnie, no bo wyjątkowo za tą jedną rzecz jest to trochę za dużo. No zobaczymy, dlatego tutaj też taki ogromny zysk jakby z tych, z tego czegoś, tych wszystkich rzeczy, które tam mam.
Więc no zobaczymy, jak to będzie. Będziemy też liczyć za tydzień i sprawdzać market, jak to będzie wyglądało. Ogólnie dzisiaj mam jakiś problem z zalogowaniem, bo czekam na maila od Chipsoftu, nie mogłem go dostać. No, ale udało mi się w końcu, w końcu przyszedł. Więc mamy to. Mogliśmy się zalogować i przechodzimy sobie teraz do soboty, do tego, co się działo w tamtą sobotę. Wtedy zrobiliśmy zysk milion trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt golda. Steam poleciał nam y, cztery C C, dwieście punktów na backpack, co nam dało dziesięć tysięcy trzysta i trzy Galteny Satchely sprzedaliśmy za milion złotych, także tutaj ponad milionowy zysk dzięki tym Galtenom Satchelom, które raz na miesiąc można sobie odebrać. I przechodzimy sobie do niedzieli, tutaj był zysk dwieście trzydzieści siedem tysięcy sześćset osiemdziesiąt dwa golda, Steam poleciał nam trzy C C, dwieście punktów na backpack nam dało dziesięć tysięcy pięćset, no i W Z jeden dwa trzy co nam dało dwieście ka. W poniedziałek, tutaj w ogóle cały tydzień mało co graliśmy, bo miałem na drugą zmianę, więc praktycznie cały dzień nie było mnie w domu. Więc no zrobiłem tylko jakby dwa razy Timirę, dwa razy Drumę i to jest jakby koniec, no i to misję na backpack i to było tyle, jeśli chodzi o moje granie w tym tygodniu. Poniedziałek mieliśmy zysk sto trzydzieści siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt dziewięć golda, Timira cztery C C, no i dwieście punktów na backpack, co nam dało dziesięć tysięcy siedemset punktów. We wtorek w końcu sprzedało się z marketu Lion Wand. Tak jak sądziłem, ja też myślałem, że może to ściągać, ale mówię, nie, nie, nie ma szans. Musimy Lion Wanda zostawić. Kwota była na biało, a ja tak sądziłem, że koniec końców to się sprzeda, no bo ktoś będzie to kierował, także no to wszystko się sprzeda. Trzeba tylko czekać, naprawdę. Te Lion Wandy to się normalnie sprzedają, bo ludzie to kierują, więc warto sobie to zostawić, mimo tego, że nie wiem, tam trzy osoby cię przebiły, ale jeśli jest na biało ta cena, no to myślę, że koniec końców ona się, ktoś to odkupi w końcu od nas, no więc się udało, Lion Wand sprzedano za cztery miliony osiemnaście tysięcy, no i we wtorek był zysk cztery miliony sześć tysięcy dwieście siedem golda, z tym poleciało nam pięć C C, no i dwieście punktów na backpack, co nam dało dziesięć tysięcy dziewięćset punktów. Tutaj jest troszkę mniejszy zysk, bo cały czas aukcję na markecie prowadzę, dlatego tutaj jest troszkę to inaczej. No i przechodzimy sobie do środy, zysk trzynaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt trzy, Steam sto dwadzieścia, znaczy dwanaście C C, no i dwieście punktów na backpack, co nam dało jedenaście tysięcy sto punktów. No i czwartek, tutaj był zboostowany A B D, A B Boss na A B Dendiel, no i z boosta udało się trafić Elven Maila, który się sprzedał za trzy miliony dwieście trzydzieści trzy tysiące osiemset trzy golda. Gdzieś tutaj mieliśmy screena, ja to sobie już załączę.
Kogo znajdę tego Elven Maila. Nie znalazłem sobie tego wcześniej przed e, nagrywaniem, ale już tutaj to znajdziemy i tu możemy sobie zobaczyć. Cyk, mamy Elven Maila, mogę to nawet powiększyć, żeby było widać. Elven Mail zboostowanego A B Dendiel z, kult, z kultów. Także fajnie spadł, chociaż nie wiem, czy tutaj ten boost miał znaczenie, że spadł ten Elven Mail, no bo w sumie czemu by nie mogłyby spaść na przykład dwa Elven Maile, co nie, skoro był zboostowany, więc może to był po prostu czysty przypadek, że akurat spadło i boost nie miał tutaj żadnego znaczenia, nie wiem, nie wnikam, no ale spadło to spadło, więc ponad trzy K K zarobku. Dość szybko udało się to sprzedać, więc fajnie, więc tutaj był zysk trzy miliony dwieście siedemdziesiąt tysięcy pięćset sześćdziesiąt cztery golda, Steamirki poleciał nam trzy C C, dwieście punktów na backpack, nam dało jedenaście tysięcy trzysta punktów. No i w tym tygodniu to było jako takie jedyne złoto, jakie mi spadło. W piątek też udało mi się iść na A B Dendiel, przed jeszcze S S M, bo jakby w sumie dwa razy można sobie skorzystać z tego, że jest boss zboostowany, trzeba tylko rano zrobić ten i iść następnego dnia też rano przed S S M, no ale tutaj nie spadło nic, więc myślę, że to nie było szans, żeby znowu drugiego Elven Maila dropnąć następnego dnia. Ale w piątek mieliśmy zysk trzysta, znaczy sześćset trzydzieści siedem, trzysta osiemdziesiąt sześć golda, Steamie poleciał nam dziewięć C C, no i dwieście punktów na backpack nam dało jedenaście tysięcy pięćset punktów. Sobota to był zysk dwieście czterdzieści tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt pięć golda, Steamie poleciał nam dwanaście C C, dwieście punktów na backpack nam dało jedenaście tysięcy siedemset punktów, itemki do Gina czterdzieści trzy tysiące dwieście, no i ze skaletki nam poleciało pięć C C i więcej w sumie wczoraj nie robiłem, bo już nie miałem czasu na granie. Jest niedziela. Mamy tutaj na koncie sto szesnaście tysięcy czterdzieści pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt pięć golda, no i dalej mamy na markecie no, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem K K dalej mamy na markecie, chociaż nie wiem, czy to mi się sprzeda. Najprawdopodobniej te Stamina Extension albo się sprzedadzą za tydzień, albo nie, bo najprawdopodobniej to wróci już do mnie, bo minął cały miesiąc, więc chyba trzeciego czy jakoś tak te Stamina Extension do mnie wrócą, no ale spróbuję to jeszcze raz wystawić sobie na market. No ja to trochę za dużo wystawiłem, bo za dziesięć K K, tam jest już za osiem, za dziewięć, no ale mimo wszystko te Stamina Extension chcę tutaj sprzedać jedną za ponad dziesięć, znaczy żeby było te dziesięć K K za jedną, nie za osiem, nie za dziewięć, tylko myślę, że za dziesięć, no kiedyś w końcu to sprzedam. No i przypominam, że w środę znowu jest rozdanie nagród z Tibia Drone, więc znowu możemy coś dostać i znowu coś tutaj sobie dopiszemy do mojej listy, że takie rzeczy są grubsze na na markecie. Także jeśli ktoś jeszcze nie wziął udziału w Tibia Dronu, no to zapraszam, bo w środę już mamy rozdanie nagród. Jeśli chodzi o ten odcinek, ten, ten tydzień, no to tutaj zarobiliśmy dziewięć milionów osiemset siedemdziesiąt dwa tysiące siedemset czterdzieści sześć golda, także no prawie ponad dziesięć kaka zarobku przez cały tydzień. Fajnie, fajnie. A do końca paka zostało mi jeszcze czternaście dni, więc jeszcze przez te czternaście dni będę mógł sobie e, fajnie tutaj pozarabiać. Myślę, że może coś wpadnie grubszego, zobaczymy. Może w końcu to się coś sprzeda z tego marketu i też jakoś tam więcej zarobimy. Także dzięki za oglądanie tego odcinka i zapraszam już za chwilkę na e, streama, na live'a na YouTubie, na Twitchu i na fejsie. Będziemy sobie dzisiaj grać w Tibikę i może dzisiaj znowu zlecimy jakieś kolejne złoto. Zobaczymy. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już za chwilę. Pa, pa!